Czemu mam lewą?
Brawo. Brawo, Kuba.
Olaf. To wygra mecz!
Dawaj, dawaj, podchodzimy, podchodzimy, Igor! Brawo, super!
Brawo! Dalej, nie daj! Brawo, Sonia!
Super odbiór, Sonia! Zmieniaj stronę, super! Ty, Karol!
Karol idzie!
Sonia, jak siły? Graj, graj, piła!
Aj, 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 aj.
Super, Sonia! Pięknie!
Aj, dobrze, Karol, brawo.
Dawaj, Karol, wracamy! Brawo, Sonia!
Super, Sonia!
Jest Tomek!
Jaki chórek.
Rozejrzyj się!
Ja już mu wczoraj napisał, że mamy normalnie skład najmocniejszy.
Ty, Kuba, dawaj Kuba do piły, dawaj za nim, Kuba!
Tak jest, Sonia! Sonia, ty czyścisz dzisiaj!
No.
Ty, patrz ile jest. Spróbuj. Brawo!
Dobre.
Brawo, super Karol odbiór! Graj, Igor!
Aj, dobrze, Igor!
Sonia, jak odbita, wszystko twoje. Ze strzałem. Super piła, Karol! Brawo! Aj, dawaj Karol teraz za nim! Brawo, Kuba Szmat!
Aj!
Ale brakło.
Teraz, Karol! Brawo!
Pięknie.
Brawo! Lepiej, Sonia!
Idzie! Dobrze, dobrze! Dobrze, brawo!
Brawo!
Brawo, Kacper! Brawo, Kacper, za podanie!
Brawo!
Jako tako do A-klasy, nie?
Aj! Mocniej, Sonia, troszkę.
Był pomysł, żeby zrobić nową osobną C-klasa, nie?
Aj, dobrze!
Kasper!
Sonia dzisiaj ma forma.
Odezwij się, czy ja! Olaf nie?
Kapitan Rycz!
Świetnie, Olaf! Jest Igor! Rozejrzyj się!
Świetna piłka.
Dobra, rożny. Kuba, Klimek, dawaj.
Aj!
No ale...
Brawo!
No. Igor.
Igor, chodź. Igor, dawaj.
Chyba, zaraz policzę, wiesz?
Pięknie.
11.
Karol, super wykończenie. Szymon, super asysta. Brawo, ale piła, brawo, super. Próbuj go.
Dokładnie, o to chodzi właśnie.
Brawo!
O to zaraz gadamy o tym.
Świetnie, ale...
Brama.
Kto wygrał mecz? MKS! Tak się bawi i wygrywa MKS! Hej, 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 nie jest dalej!